Rozwiązania chmurowe bardzo dobrze sprawdzą się, szczególnie w firmach małych i średnich przedsiębiorstwach, które nie mają aktualnie żadnej infrastruktury, gdzie trzeba przygotować dla pracowników stanowiska pracy, gdzie trzeba mieć nowe narzędzia, narzędzia chociażby do komunikacji. Tutaj chmura wprowadza bardzo dużo ciekawych narzędzi, które można od ręki wykorzystać i stworzyć sobie platformę pracy dla, dla pracowników. Oraz możemy myśleć o chmurze dodatkowo w kontekście składowania tam narzędzi innych niż standardowy Word, Excel i tak dalej. Możemy tam zamieścić mechanizmy typu E R P, C R M i to daje taką elastyczność, że narzędzia są gotowe od ręki. Możemy z pomocą, tak jak firm jak nasze, możemy tak naprawdę całe, w całości takie środowisko y, przygotować. Dodatkowo bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo nie tylko związane z, z samym backupem, bo oczywiście możemy sobie uruchomić mechanizmy backupu, ale całe bezpieczeństwo związane z RODO. Te mechanizmy są już automatycznie i, i tutaj Microsoft i inni partnerzy dają tak naprawdę nam gwarancję, że, że są, systemy są aktualizowane, bezpieczne i gwarantują jakość obsługi naszych klientów.